Tu Radio Impuls TWR Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Dzisiaj kończymy lekturę listu do Galacjan. Wsłuchiwać się będziemy w ostatnie słowa tego ważnego listu apostolskiego. Znajdujemy tu m.in. znamienne słowa Pawła: Niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata.
Ostatnie wersety listu do Galacjan apostoł Paweł napisał własnoręcznie. Cały list dyktował pisarzowi, ale końcowy fragment listu zawiera takie jego słowa. Patrzcie na te wielkie litery. To moje własnoręczne pismo. Apostoł formułuje w końcowych słowach swego listu bardzo ważne, ostateczne wnioski. I być może dlatego pisze je własnoręcznie, chcąc jak gdyby podkreślić, że bardzo zależy mu na tym, żeby Galacjanie zrozumieli jego argumentację wytoczoną w obronie Ewangelii. Bo właśnie o Ewangelię, o jej czystość, o jej pełne mocy oddziaływanie chodzi apostołowi. Gdy czytamy ostatnie wiersze listu do Galacjan, nasuwa się nam pytanie odnośnie najistotniejszej treści i w ogóle sensu chrześcijańskiej wiary. Czy ten najgłębszy sens chrześcijaństwa polega na czymś zewnętrznym czy wewnętrznym? Czy istotne są symbole, obrzędy, czy wewnętrzne, duchowe przeżycie? Przeczytajmy 12 i 13 wiersz ostatniego rozdziału listu do Galacjan. Ci, którzy chcą się przypodobać ludziom, zmuszają was do obrzezania, byle tylko nie narazić się na prześladowania z powodu krzyża Chrystusa. Zwolennicy obrzezania sami nie wypełniają wymogów prawa, lecz chcą się tym pochwalić, że was poddali obrzezaniu. Chrześcijaństwo w sensie fundamentalnym nie jest religią zewnętrznych ceremonii. Jest czymś wewnętrznym. Jest duchowym przeżyciem serca. Judaizujący nauczyciele koncentrowali swoją uwagę na czymś zewnętrznym, na obrzezaniu. W wierszach, które przeczytaliśmy, opisani są jako ci, którzy nie tylko poddają się obrzezaniu sami, ale też zmuszają innych do obrzezania. Słusznie więc niekiedy mówi się o nich jako o stronnictwie obrzezywania. Kilkakrotnie wspominaliśmy już o ich haśle. Jeśli nie zostaniecie obrzezani według zwyczaju Mojżesza, nie możecie być zbawieni. Tak czytamy też w Dziejach Apostolskich w rozdziale 15. W ten właśnie sposób ci fałszywi nauczyciele zaprzeczali, że zbawienie można uzyskać tylko dzięki wierze.
Dlaczego tak postępowali? Apostoł pisze bez ogródek. Chcą się przypodobać ludziom. A potem, by mogli z ciała waszego się chlubić. Zwróćmy uwagę na powtarzanie się słowa ciało. Obrzezania dokonywano na ciele. Jest rzeczą całkowicie prawdziwą, że to Bóg dał Abrahamowi obrzezanie na znak swego przymierza. Ale samo w sobie nie miało ono żadnej mocy. A jednak judaizujący nauczyciele podnosili tę sprawę do rangi sakramentu i przykazania o zasadniczej podstawowej wadze, kładąc nacisk na to, że bez obrzezania nikt nie może dostąpić zbawienia. Ale w jaki sposób tego rodzaju zewnętrzna, cielesna operacja mogłaby zapewnić zbawienie duszy? Albo choćby być czymś nieodzownym i koniecznym warunkiem zbawienia? Jest to oczywiście nieprawdziwe. A jednak tego samego rodzaju pomyłkę czyni się i dzisiaj. Wielu ludzi przywiązuje dziś zbyt wielkie znaczenie do chrztu, ucząc nawet, że doznaje się odrodzenia poprzez chrzest. Chrzest jest ważny, podobnie jak i obrzezanie było ważne. Zmartwychwstały Chrystus dał polecenie chrztu swoim uczniom, całemu Kościołowi, tak jak Bóg dał swego czasu obrzezkę Abrahamowi. Chrzest jest znakiem przymierza, przynależności do grupy tych, którzy uchwycili się Chrystusa, tych, z którymi zostało zawarte nowe przymierze. Podobnie jak takim znakiem w swoim czasie było obrzezanie. Ale zarówno chrzest, jak i obrzezanie, jakkolwiek posiadają wielkie znaczenie w sensie reprezentowania ważnych prawd duchowych, same w sobie są zewnętrznymi, cielesnymi wydarzeniami. Jest rzeczą absurdalną, by tego rodzaju rzeczy podnosić do rangi nieodzownych warunków zbawienia. Tym bardziej nie można twierdzić, że to właśnie one przynoszą zbawienie. Zbawienie przynosi jedynie wiara. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Zadajmy sobie pytanie, co stanowi w chrześcijaństwie rzecz najważniejszą? Co jest jego istotą? Odpowiedź znajdujemy w wersecie 15. Czytamy tu: ani obrzezanie, ani brak obrzezania nie mają znaczenia, a tylko to, by zostać stworzonym na nowo. A więc to, co przede wszystkim jest ważne, nie dotyczy obrzezania, czyli zewnętrznych czynności.
Nieważne jest to, czy ktoś jest obrzezany, czy nie, ale czy narodził się na nowo, czy jest obecnie nowym stworzeniem. Obrzezanie było kiedyś, chrzest jest obecnie zewnętrznym znakiem i pieczęcią tej prawdy. Obrzezanie ciała symbolizowało obrzezanie serca. Podobnie i chrzest symbolizuje chrzest w Duchu Świętym. Jest pożałowania godną tragedią, że ludzi stać na takie pomieszanie w myśleniu, że znak uważają za samą rzecz, którą ten znak reprezentuje. Wyolbrzymiają cielesną ceremonię kosztem prawdy o konieczności zmiany serca. Czynią sprawę obrzezania czy chrztu jakby drogą wiodącą ku zbawieniu, zamiast uznawać i dostrzegać ważność nowego stworzenia. Obrzezanie i chrzest są zatem rzeczami ciała, zewnętrznymi, widzialnymi ceremoniami, których dokonują ludzie. Natomiast nowe stworzenie jest narodzeniem się z ducha, jest wewnętrznym i niewidzialnym cudem, którego dokonuje Bóg. Poprzez całą historię ludu Bożego wierzący byli skłonni popełniać ten sam błąd. Obniżali poziom religii serca do powierzchownego, zewnętrznego pokazu. I dlatego Bóg tyle razy posyłał do nich swoje sługi, aby ich gromić i wzywać do powrotu, do przeżywania prawdziwej, duchowej, wewnętrznej odnowy. To było wielkim błędem Izraela. Bóg przez proroków żalił się, że lud ten zbliża się do niego swoimi ustami, czci go swoimi wargami, a jego serce jest daleko od niego. Pan Jezus zastosował ten urywek Pisma do uczonych w Piśmie i faryzeuszy, żyjących za jego dni, i objawił całą ich obłudę, ich hipokryzję. Podobny formalizm religijny charakteryzował średniowieczny Kościół. Także bardzo wiele współczesnego kościelnictwa ma podobny charakter. Jest ono nudne, powierzchowne, martwe, a głównie polega na zewnętrznych ceremoniach. Trzeba powiedzieć po prostu, że jest to niestety naturalne, że człowiek upadły ma tendencję do oddalania się od tego, co rzeczywiste, wewnętrzne, duchowe, a zadowala się religią jak gdyby zastępczą, powierzchowną, łatwą, wygodną, ponieważ wymogi jej są tylko ceremonialne, ale zewnętrzne sprawy mają bardzo małe znaczenie w porównaniu z tym, że jest się nowym stworzeniem. I tak właśnie pisze apostoł.
Nie znaczy to, że na rzeczy zewnętrzne w ogóle nie ma miejsca. To, co znajduje się w sercu, trzeba wyrazić ustami. To, co wewnętrzne, duchowe, trzeba w religii objawiać pewnymi znakami zewnętrznymi. Ale istotne jest to, co wewnątrz, wiara, przeżywanie duchowej więzi z Chrystusem, nowe życie, zrodzone z Ducha Bożego, nowe stworzenie. To jest istota chrześcijaństwa. To przynosi zbawienie. Apostoł Paweł posługuje się przykładem postawy judaizujących nauczycieli, głoszących konieczność obrzezania dla uzyskania zbawienia. Apostoł wykazuje, że ich nauka jest błędna, bo przywiązują nadmierną wagę do rzeczy zewnętrznych. Apostoł pisze: co do mnie zaś, zachowaj Boże, bym się miał pochwalić czym innym niż krzyżem naszego Pana, Jezusa Chrystusa, przez którego świat jest ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Krzyż Jezusa Chrystusa objawia każdemu z nas bardzo nieprzyjemną prawdę. To, że jesteśmy grzesznikami, nad którymi ciąży sprawiedliwy gniew Boga i że nie możemy sami siebie zbawić. Nie możemy sami zasłużyć sobie na zbawienie jakimikolwiek zewnętrznymi czynami. Chrystus wziął na siebie nasze grzechy, bo my absolutnie nie bylibyśmy w stanie uwolnić się od nich jakimkolwiek innym sposobem. Gdybyśmy mogli uzyskać przebaczenie poprzez swoje własne dobre uczynki, czy poprzez zachowywanie całego Bożego prawa, albo też wykonywanie ceremonialnych obrzędów, krzyż Chrystusa nie byłby potrzebny. Możemy być tego pewni, że w ogóle by go nie było. Za każdym razem, gdy patrzymy na ukrzyżowanego Chrystusa, Jezus wydaje się mówić: jestem tutaj z waszego powodu. Zaniosłem tu wasze grzechy. Cierpię za wasze przekleństwo. Waszą winę spłacam teraz. Wasza śmierć spowodowała to, że umieram. Żadna inna sprawa w historii ludzkości ani w całym wszechświecie nie upokarza nas tak bardzo, jak właśnie krzyż Chrystusa. Mamy wszyscy wygórowane pojęcie o sobie samym, szczególnie w sprawach dotyczących własnej sprawiedliwości. Tak długo, dopóki nie złożyliśmy wizyty na miejscu zwanym Golgotą. I tam właśnie dopiero u stóp krzyża malejemy, nabieramy formy i kształtu, które są dla nas właściwe. Oczywiście nikt z ludzi tego nie lubi. Ludzie są przeciwni temu, by się uniżać, by zobaczyć siebie samych takimi, jakimi jesteśmy, jak Bóg nas widzi. Ludzie wolą wygodne iluzje. Dlatego też starają się jak najdalej trzymać od krzyża. Budują chrześcijaństwo bez krzyża. Polega ono na ich własnych czynach, na obrzędach.
Nie mają żadnych obiekcji do chrześcijaństwa tak długo, dopóki nie chodzi w nim o wiarę w ukrzyżowanego Chrystusa. Nie cierpią tak naprawdę krzyża. Nastawienie apostoła Pawła jest całkowicie odmienne od takich poglądów. Przeczytajmy jeszcze raz słowa apostoła w starszym przekładzie. Co zaś do mnie, pisze Paweł, niech mnie Bóg uchowa, abym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Apostoł nie uważał, że od krzyża trzeba uciekać. Był on dla niego przedmiotem chluby. Prawdą jest, że nie możemy się chlubić z samych siebie i z krzyża Chrystusa równocześnie. Jeśli chlubimy się z samych siebie, ze swoich zdolności, nigdy nie będziemy chlubić się z krzyża i z tego, że tylko Chrystus jest zdolny zbawić nas. I to krzyż ukrzyżowany Chrystus. Musimy dokonać tu wyboru. Tylko wtedy, kiedy się upokorzymy i choć zasługujący na piekło grzesznicy zrezygnujemy z chlubienia się z samych siebie i uciekniemy pod krzyż, aby tam u stóp Chrystusa otrzymać zbawienie, spędzimy resztę dni swojego życia na uwielbianiu Boga i na chlubieniu się krzyżem Zbawiciela. W rezultacie takiej naszej decyzji rozstaniemy się ze światem. Poprzednio z całego serca pragnęliśmy mieć dobrą opinię w tym właśnie świecie, ale teraz, gdy ujrzeliśmy samych siebie jako wielkich grzeszników, a ukrzyżowanego Chrystusa jako Bożego Baranka, który wziął na siebie nasze winy, nie dbamy już o to, co o nas mówi świat. Świat jest dla nas ukrzyżowany, a my dla świata. Widzimy, jak wyraźnie konfrontuje apostoł fałszywą i prawdziwą religię. Z jednej strony mamy obrzezanie jako przykład elementu zewnętrznego, ludzkiego, który reprezentuje religię formalną, zewnętrzną, opartą o ludzkie wysiłki, a z drugiej strony krzyż Chrystusa, nowe stworzenie, doskonałe dzieło Jezusa dokonane na krzyżu, dzięki któremu zostajemy odkupieni, dzięki któremu następuje w naszych sercach duchowe odrodzenie. To są zasadnicze, fundamentalne prawdy Ewangelii. Nikt nie zrozumiał jeszcze Ewangelii, jeśli nie pojął przede wszystkim tego, że chrześcijaństwo jest czymś wewnętrznym, duchowym, że jest Bożym dziełem łaski. Apostoł pisze: pokój i miłosierdzie nad tymi wszystkimi, którzy tej zasady trzymać będą.
nad Izraelem Bożym. Apostoł naucza tu więc trzech wielkich prawd o Kościele. Po pierwsze, wszyscy, którzy tej zasady trzymać się będą, Izrael Boży, to nie jakieś dwie różne grupy, ale jedna. Jest to przywilej Kościoła, ludu wierzących, że stanowi on jedną ciągłość, jedną całość z Bożym ludem Starego Testamentu. Ci, którzy uwierzyli, są prawdziwymi potomkami Abrahama, są Bożym Izraelem. Po drugie, lud Boży, Boży Izrael, to ludzie, o których się mówi, że trzymają się tej prawdy, tej zasady. Greckim słowem użytym tu dla oddania zasady jest kanon. Co on oznacza? Pierwotnie oznaczało to słowo greckie miarę, linię, a więc na przykład narzędzie, którym posługuje się cieśla przy swej pracy, albo ktoś, kto wytycza kierunek. Tak więc Kościół posiada określony kierunek, określoną zasadę. Jest nią szczególny kanon, kanon Pisma Świętego, nauka apostołów, a przede wszystkim Ewangelia, gdzie mowa jest o krzyżu Chrystusa i o nowym stworzeniu. To jest zasada, według której musi żyć cały lud Boży, dzięki której może on sam nieustannie się korygować i rozwijać. Apostoł pisze dalej: a pokój i miłosierdzie nad tymi wszystkimi, którzy tej zasady trzymać się będą. A więc trzecią prawdą, którą wyczytujemy ze słów apostoła Pawła z końcowego urywka jego listu do Galacjan, jest ta prawda, że Kościół tylko wtedy cieszy się pokojem i łaską Boga, jeśli żyje zgodnie z prawdą Ewangelii. Dalej znajdujemy niezwykłe słowa apostoła. Wiersz 17. Na przyszłość nie przysparzajcie mi trudności, bo noszę na ciele stygmaty męki Jezusa. Do początku XX wieku nie mniej niż 320 osób twierdziło, że posiada pewnego rodzaju znaki, stygmaty. W niektórych wypadkach twierdzono, że oprócz 5 ran w rękach, nogach i boku pojawiły się także znaki na czole, gdzie Chrystus nosił koronę cierniową, na barkach, gdzie niósł krzyż, i na plecach, gdzie był biczowany. W niektórych wypadkach zjawiskom tym towarzyszył ostry ból, a nawet obfite krwawienie. O takich wypadkach, które zostały potwierdzone, dzisiaj możemy powiedzieć, że następowało tak zwane neuropatyczne krwawienie, powodowane podświadomą autosugestią. Jest rzeczą nieprawdopodobną, że tego rodzaju stygmaty apostoł nosił na swoim ciele.
Były to raczej rany, które otrzymał w czasie prześladowań, które przecierpiał dla imienia Pana Jezusa. Apostoł pisał o tym, że był nieraz wychłostany. 5 razy po 40 uderzeń przyjął w czasie chłostu. Raz był kamienowany. Niektóre z tych cierpień miał już za sobą, zanim jeszcze napisał list do Galacjan. Z całą pewnością już przedtem miało miejsce ukamienowanie w Listrze, w jednym z galackich miast, gdzie został pozostawiony w rowie jako umarły. Rany, które mu zadali prześladowcy, blizny, które już na zawsze po nich pozostały, to były owe stygmaty Jezusowe. Słowem stygmata określano w świeckim języku greckim napiętnowanie niewolnika rozpalonym żelazem. Jest rzeczą bardzo prawdopodobną, że apostoł Paweł właśnie to miał na myśli. Był niewolnikiem Jezusa. Prześladowania wypaliły na nim znak przynależności do Chrystusa. Ślady chłostu, biczowania, kamienowania stanowiły swoiste stygmaty jego przynależności do Pana. Znaki prześladowań, a nie obrzezanie, uważał apostoł za podstawę swej prośby, żeby nikt mu odtąd nie sprawiał przykrości. Słowa apostoła z przedostatniego wersetu listu do Galacjan znaczą: niech nikt nie kwestionuje mojego autorytetu. Apostoł gorąco pragnął tego, by pozostawiono go w spokoju, by fałszywi nauczyciele nie drażnili go już. Jako Żyd był przecież obrzezany, ale miał też na swoim ciele inne znaki, które dowodziły, że należy do Chrystusa. Nie unikał prześladowań dla krzyża Chrystusa. Przeciwnie, nosił na swoim ciele rany, które wskazywały, że jest niewolnikiem, wiernym sługą Jezusa. Przeczytajmy końcowe słowa apostoła. Pisze on: łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z duchem waszym, bracia. Amen. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa. Apostoł rozpoczynał list podobnie, pozdrowieniami i życzeniami łaski. Potem dał wyraz swojemu zdumieniu, że Galacjanie dają się prędko odwieść od tego, który ich powołał do łaski Chrystusowej. I można by stwierdzić, że cały list poświęcony został tematowi łaski Boga, jego niezasłużonemu przez grzeszników darowi wielkiej Bożej dobroci. I apostoł kończy list również w tym samym duchu. A więc autentyczną, charakterystyczną cechą Ewangelii jest łaska Pana Jezusa Chrystusa.
Kto głosi Ewangelię, posiada znaki tej łaski. Odnosi się to do wszystkich członków ludu Bożego. Apostoł Paweł zwraca się na koniec do Galacjan słowami: bracia, moi bracia. Tak, są oni jego braćmi, bo wszyscy zostali dotknięci Bożą łaską, Bożą dobrocią. Stanowią jedną Bożą rodzinę. Są braćmi, siostrami. Jeśli ty, drogi przyjacielu, doznałeś Bożej łaski, Bożej miłości, jesteś członkiem Bożej rodziny. Nie ma większej radości nad tę, otworzyć się na Bożą miłość i wiedzieć, że jest się kochanym Bożym dzieckiem. Łaska Pana naszego, Jezusa Chrystusa, niech będzie z duchem waszym, bracia. Amen.
Zakończyliśmy dzisiaj studium listu do Galacjan. W czasie następnej audycji rozpoczniemy lekturę Księgi Psalmów, jednej z najpiękniejszych ksiąg Starego Testamentu.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej www.twrpolska.org. Polecamy także strony www.twr360.org oraz www.ttb.org. Był to program Impuls TWR Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.